Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku. Jak dobrze mnie znacie, bardzo lubię zaskakiwać siebie i przede wszystkim was. W tym odcinku, jak widzicie po tytule, zamówiłem prawdziwy mózg z internetu. Całą część zamawiania, czekania na paczkę, odbierania pominąłem, ponieważ wolę przyjść od razu do sedna, bo to, co zobaczycie, przechodzi ludzkie pojęcie. Na razie go tylko wyciągnąłem, on był w takim pojemniku i wsadziłem go do lodówki. To wcale nie jest kanibalizm. Tam leży Bartek. Przywitaj się, Bartek.
Dzień dobry.
I co, tu jest lodówka? Obczajcie to. Ogólnie nikt o tym nie wie. Oczywiście zaraz chłopakom wszystko pokażę, ale najpierw wolę widzowie pokazać to wam. To wygląda, jakby było czymś absurdalnie nielegalnym. Już otwieram. Ogólnie ten mózg, nie wiem, czy jest kwestią jakiejś zabawki, czy to jest prawdziwe. Bardzo śmierdzi, jak się tego zbliża. Patrzcie, jak to wygląda. O kur... I to jest ogólnie, wiecie, to się rusza, no nie? Zabieram to ze sobą i chcę zobaczyć, jak chłopaki na to po prostu zareagują. Siema widzowie, czy słyszeliście, co się dzieje w tym momencie w Match Masters? Ruszył nowy turniej, w którym możecie wygrać wyjątkowe nagrody, w tym nowego iPhone'a 16. Od dziś dołączam do Star Race, wyjątkowego trybu w Match Masters. I zapraszam was, żebyście dołączyli razem ze mną. Właśnie wysłałem zaproszenie do Ernesta.
Ej, mordo, gramy w Match Masters?
Właśnie przyszedł. Dzięki mojemu zaproszeniu Ernest dostaje darmowe bonusy za dołączenie, a teraz czas na rywalizację. Widzowie, a jeżeli wy chcecie dołączyć, wystarczy, że dołączycie z linku poniżej lub z tego widocznego kodu QR, aby rozpocząć rywalizację razem z nami. Ta gra polega na tym, abyśmy łączyli diamenty tak, żeby utworzyć ciąg minimalnie trzech. Patrzcie, tu jest jakiś specjalny celownik. Boom! Masterful! Dobra, Ernest, out of moves. Ja kończę rundę z wynikiem 138, a Ernest?
Ja jeszcze nie skończyłem, a już mam ponad 200.
Widzowie, także specjalnie czekałem na specjalną broń. Patrzcie, activate, boom! Mam teraz super bonus od ośmiornicy, która dodała mi masę punktów. Ostatni ruch. Dziękuję panu bardzo.
Brawo.
1200 punktów prawie.
Niezły wynik, stary, naprawdę nieźle.
Widzowie, na koniec, czyli najważniejsze, czyli sam Star Race. To wyjątkowy turniej, w którym możecie zawalczyć na wyjątkowo świetne nagrody. Przez najbliższe 10 dni liczy się aktywna gra i zbieranie jak największej liczby gwiazdek. Dlaczego to takie ważne? Bo osoba, która zdobędzie ich najwięcej, wygrywa nowiutkiego iPhone'a 16. Widzu, jeżeli chcesz spróbować swoich sił, dołącz do mojego Star Race. Wystarczy, że pobierzesz Match Masters z mojego linku w opisie lub zeskanujesz ten kod QR. Ruszamy właśnie teraz, zostało 10 dni i wszystko, widzu, w twoich rękach. A teraz wracamy do filmu. Elo!
O, siema! Co tam masz, Wiktor?
To zaraz wam pokażę, co mam. To nie jest, Ernest, nic do jedzenia chyba.
Szkoda, że nie wszedłeś, stary, 3 minuty wcześniej, bo stary skoczyłem z samego szczytu wieży trampolin na tą trampolinę, nie?
Ty, Miłosz?
No, stary, tak normalnie patrz, nawet jeszcze mam ślady z trampoliny. Kozacko było.
Trochę mi się nie chce wierzyć.
To jak stąd zejść?
Normalnie, ej, ogólnie chodźcie, bo kupiłem coś mega dzikiego i to jest, Miłosz, pod twoim samochodem i to jest obrzydliwe.
O nie, czy to jest plama oleju?
Także, come on. Stary, dobra, to idźcie przodem, ja zaraz dołączę do was.
Nie, czekamy na Oskara.
Nie, idźcie, ja dołączę.
Dawaj, Oskar, na kamerze schodź.
Na kamerze.
Ja jeszcze muszę tu parę rzeczy zrobić, chłopaki.
<laughs> Co takiego robisz na wieży trampolin?
No, muszę tu rozprostować trochę rzeczy.
Chłopaki, kupiłem żyjący mózg z internetu.
Co? Co zrobiłeś?
Wiktor, to nie jest legalne.
Co zrobiłeś?
Kupiłem już żyjący mózg z internetu. Trzymałem go w lodówce cały weekend, nie wiem czy nie... O fu.
Daj, Liza.
Obrzydliwe to jest!
Nie czujesz, jak to śmierdzi? Nie czujesz, jak to śmierdzi?
Stary.
Coś? No śmierdzi, no tak jak wiecie, no. Jak się paliło ludzi na stosach, to tak śmierdziało.
Ogólnie, chłopaki, była instrukcja z tym i podobno ten mózg zapisane ma wspomnienia poprzedniego właściciela i w jakiś sposób jesteście w stanie to odzyskać.
Niemożliwe.
Czyli to jest karta pamięci. No to weź go do kompa przez kabel.
Coś w tym stylu, jak relikt. Mamy taki kabel, on pewnie jest na wejście C, nie? Jak wszystko teraz w tych czasach.
No jasne.
To chodźcie do kuchni.
Oh yeah.
O kurno.
Przypomina mi się średniowiecze, ludzie na stosach. Ah.
Mają przygotowane już wejście. Spróbuj go tam do szyszynki wpiąć.
To... Dobra, weź go połóż tutaj.
No, no, no.
Chyba tak wchodzi jakoś. O.
Weszło?
Jest, tak.
O, wyskoczył! To wygląda, jakby taki folderek jest. MP4 jest jeszcze napisane. Wchodzę w to.
Co jest?
Jest, patrz, jeden plik, ale nie ma daty ani godziny.
Aha. Gdzie on idzie? Na parking.
Parking.
Mhm.
Jest normalnie typ z czarnymi rękami i z walizką. Idzie przy samochodach, rozgląda się.
To jest chyba torba, nie walizka.
To jest torba, tak, no. Ciekawe, co jest w środku. Ale w ogóle skąd to jest?
Nie wiem, i komu on to dostarcza, myślisz?
Nie wiadomo.
Co to jest?
Wchodzi na klatkę schodową.
Okej.
O, patrz, wychodzi na piętrze jakimś konkretnym.
Aha.
Jest jakichś dwóch typów tam w dali?
To oni czekają na niego.
Tak, pa. Jeden jest taki wysoki, drugi jest niski, grubszy i ma maskę jakąś.
Mhm.
Ale straszną.
To chyba boss jakiś.
Na to wygląda. O, dobra, podchodzi. Patrz, oni chcą od niego walizkę i w zamian chcą hajsu.
Mhm.
On chce w zamian hajsu.
I co?
Kładzie ją na ziemi i dostał w łeb.
O kurna.
Pa, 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 pa! Koniec. Miłosz, to jest całość nagrania.
Tylko jedno wspomnienie jest?
Tak.
Dobra, to dzięki, Wiktor, że pokazałeś.
Ej, czyli to jest ostatnie wspomnienie jego, tak?
Ej, nie wiemy, to jest Miłosz, nie wiadomo, czy to jest ostatnie, to jest jedyne w sumie, jakie jest na tym mózgu.
No chyba stary, po tej akcji chyba ktoś wyjął z niego mózg, nie?
Myślisz, że to oni? Jeżeli cokolwiek było w tej torbie i tam ci gości, i jeszcze wiemy, gdzie to jest, pojedźmy w tamto miejsce i się rozejrzyjmy.
Mhm. Dobra.
Stary.
To jest to miejsce. To wygląda dokładnie tak, jak było na tym nagraniu.
Tak. Wyjazd, no. Czyli tędy się wchodzi.
Ale może trochę grzeczniej.
Poczekaj, obczaj w ogóle, ile tu jest ludzi. To jest...
Wtedy też było tyle ludzi, na nagraniu chyba też były fury normalnie.
Były te fury. Jesteśmy na parkingu i w takich miejscach zawsze mafia dokonuje właśnie deali. Z tego, co było na nagraniu?
Patrz, stary, jaka mafijna fura tutaj za nami, nie?
Cii, Miłość. On na nagraniu poszedł do klatki schodowej tam. No przynajmniej dzięki nagraniu wiemy, gdzie iść. I to było drugie albo trzecie piętro.
Dzień dobry, proszę o nagrywanie, zakaz nagrywania, macie panowie tutaj, nie wolno, to jest teren prywatny. Przekazuję od kierownika zmianę, bo jeżeli nie, to przyjdzie policja.
Taka sytuacja, rozumiemy.
Rozumiecie, przepraszam bardzo, że tak wyszło, no nie bądźcie źli, ale...
Oczywiście. Jak sami widzicie, zostaliśmy wyrzuceni z parkingu i teraz nie wiem, czy to jest zmowa, czy...
Mówiłem, że ktoś tego będzie strzegł dosłownie zanim przyszedł.
Ale stary, powalone. Ogólnie myślę, że wejdziemy tam, znajdziemy jakieś ślady, a my tam nawet teraz nie możemy wejść sprawdzić. Znaczy, chłopaki, teoretycznie możemy wejść, tylko bez kamery.
No, bez kamery możemy, więc może zobaczmy, czy coś tam jest, po prostu powiemy.
To poczekajcie, tu ja sam szybko skoczę, dobra?
Dobra, dobra.
Czekajcie tutaj.
Ej, nie uwierzycie, nie uwierzycie.
Co?
W momencie, kiedy dotarłem do tego miejsca, były jakieś ślady, ale nieistotne. Przyszło powiadomienie z mózgu,
Co? Jak to? Co?
Co?
bo w momencie, kiedy podłączy się ten mózg, nie musimy go już mieć ze sobą. Cała pamięć, która jakby na karcie SSD, no nie? Została wgrana na integralną część mojego komputera. Więc ja teraz bezpośrednio widzę, stary, jakby to wspomnienie z mózgu bez podłączenia go. I w momencie, kiedy byłem na górze, przyszło kolejne powiadomienie, jakby odblokowana kolejna sekwencja.
Czyli odblokowujemy wspomnienia, jak jesteśmy w miejscu tych wspomnień.
Tak, i zobacz na to. Tylko to, niestety mózg nie ma segregacji dat, ani godzin, więc nie wiem, czy to jest nagranie po, czy nagranie przed. Ale patrz, jest ziomek i jest cały czas ten sam gość. Nie ma ze sobą walizki, ale jest na jakichś torach. Idzie do przodu. Ja nie znam tych torów.
Ja wiem, gdzie to może... W sensie w lesie jest dużo torów obok nas, stary. Możemy pojechać nawet na kilka miejscówek, któraś to będzie ta.
Poczekaj, zobacz. To jest ten sam gość, co był z kijem baseballowym.
A no, rzeczywiście. Aha.
I on ma tą walizkę.
Aha.
Nasz ziomek nie ma walizki, tylko ten gość ją ma, który był tutaj. Przekazał mu tą torbę? Nie, normalnie się klepią.
Co?
O kurna. O kurna. Jest, leży. Wziął walizkę i ucieka. Koniec. Koniec wspomnienia.
Dobra, czyli wiemy, co robić dalej. Znaleźć kolejne miejsce i tyle.
Nie walizkę, tylko torbę. Tylko co jest dla mnie niejasne, to jest to jakby, bo on już tu był z tą torbą, a teraz pokazano, jak ją zdobył.
No.
Czyli cofamy się jakby do punktu 1, żeby rozwikłać, kim jest ten zły gość. Dobra, w takim razie ja odpalam Google Lensa i zobaczę, co to są za tory i od razu tam jedziemy.
Dobra, dobra. Szczypiorek tu rośnie, mamy farta.
Zobaczcie, gdzie jesteśmy. To jest dokładnie to miejsce, ten przejazd kolejowy, gdzie działa się akcja. To, co mnie najbardziej interesuje, to jest to, że skoro tam był ten gość, który przekazywał walizkę, to czemu znowu był w tym drugim miejscu?
Nie wiem.
Wiesz, o co chodzi.
No nie wiem. Oni muszą robić interesy po prostu.
Ale mi się wydaje, że on może go... Ej, czekaj. Miłosz, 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 padnij, padnij, padnij. Nie wiem, czy czegoś tam nie widziałem. O, widzisz?
Co?
Widzisz?
Ja nic nie widziałem.
Tam jest już normalnie ten typ. Chodź do Ernesta.
Faktycznie jest tam, no.
Zostań tu, my musimy się zbliżyć, żeby zgrać kolejne pliki z mózgu. Kończy się czas. Ernest, bierz kamerę. Miłosz, zostań tu. Stary, zróbmy to w momencie, jak będzie jechał pociąg, żeby było duże zamieszanie. Ernest, odwróć jego uwagę, ja tu muszę zostać chwilę. Ej, ty! Czyli idziemy dobrymi śladami. Idziemy do... Miłosz! Idziemy dobrymi śladami. Komp jest zgrany już. Ernest, wracaj! Dobra, Ernest biegnie w stronę fury, my też. Dobra, gdzie ten Ernest? Mamy już ogólnie całe nagranie i jest ono mega dziwne.
Chłopaki, patrzcie, co mam.
To jest jego rękawiczka?
Tak.
Nie, to nie jest jego rękawiczka, to jest rękawiczka naszego ziomala. On miał takie rękawiczki.
A tamten ziomek miał ją na sobie, stary. Udało mi się mu ściągnąć.
Patrz, co jest tutaj.
Normalnie gość chodzi po jakiejś pustyni, jakby wylane, czy wyschnięte jezioro, ale nie ma tu żadnego wroga, nie ma, jak widzicie zresztą, nie ma nic takiego dziwnego.
Ej, ale to miejsce akurat mijałem samochodem, stary. Będziemy tam za 15 minut max.
Dobra, ale zobaczmy co jeszcze. On po prostu chodzi, sprawdza jakieś kanały, ale nie ma nic ze sobą jakby.
Kanały?
Jakiś taki parkour robi i koniec nagrania.
Ciekawe po co.
Nic tutaj więcej się nie wydarzyło. Ale i tak musimy tam pojechać, żeby odzyskać kolejną część nagrania, także w drogę. Obczajcie, gdzie jesteśmy w tym momencie. To jest dokładnie to pole, które było na filmie. Nasz ziomek przyszedł przez szlaban i zszedł jakoś tędy.
O kurna!
Ej, to jest dokładnie to, gdzie on schodził. Powalone. Jak wiecie, na nagraniu nie było nic konkretnego, jakby nie było żadnej walki, ale doszedł do jakiegoś takiego pomnika, do jakichś rur i tam się zakończyło nagranie, więc tam musimy dotrzeć.
Oni tam poszli. Co to w ogóle jest za miejsce jakieś porąbane, widzowie? Patrzcie, nic nie ma, jakieś pustynia pośrodku niczego, nie? I oni coś tam rozkminiają.
Obczaj to.
Co? To jest to!
Ej, nic nie zaczytuję.
Co? To może trzeba pochodzić dalej.
Jesteśmy w momencie, że nic nie zaczytuję. Patrz, tam jest jeszcze coś drugiego.
Może przy tamtym był.
Let's go. Mamy to. Czekaj, jest łączenie. Ten mózg działa na formie takiego reliktu. Nie wiem, czy graliście w Cyberpunku, ale tam było coś takiego, że gość miał chip i jakby ten chip kontroluje mózg i wszystko się zapisuje jak na karcie pamięci. Wydaje mi się, że działa to dokładnie na takiej samej podstawie. Mamy nagranie. Obczaj. Mamy nagranie.
Mhm.
Nasz gość jest w lesie. Od razu ci mówię, że nie znajdziemy tego miejsca. I patrz, jest ten gość, ten zły, ten gruby.
Co?
I on mu daje tą torbę.
Mhm. Co to może być? Czemu to jest tak ważne? Kurde, co dalej?
Koniec nagrania.
Ale skąd mam wiedzieć, gdzie dalej iść?
Znaczy Ernest, nie wiemy gdzie skąd iść i ta historia nie ma totalnie sensu, bo jeżeli cofamy się do tyłu, dostał tą torbę od tego typa i potem mu ją oddawał i w międzyczasie nawalał się z tym innym typem z baseballu, to nie ma w ogóle sensu. Czekaj, ja zobaczę, może wkleję to w Google Lensa i nam pokażę, gdzie jest to. Ej, jest!
Co?
To jest na Powsinie, obok Lasu Kabackiego.
O kurde, nice.
No to jest godzina drogi stąd.
To nie tak nice. O!
Boż, mamy to!
Jest, udało się. Wiemy, gdzie jest kolejna miejscowa. Nie no, to jest zdecydowanie to miejsce.
To jest to miejsce?
Tego się nie da z niczym pomylić.
To jest to miejsce, ale ja już trochę padam, chłopaki, z sił.
No ile możemy jeździć?
To jest to miejsce, do którego doszło do jakby dostarczenia tej walizki, torby. Mam ze sobą komputer, chodźcie to obczajmy.
Właśnie, ciekawe, czy znowu się podłączysz.
Nope.
Brak połączenia.
Także na tą chwilę nie mamy żadnego połączenia. Wydaje mi się, panowie, że to jest koniec sprawy.
Jak to?
No ale jak? Przecież musimy złapać ziomka.
Tu był gość, który dał naszemu ziomeczkowi walizkę. Następnie gość próbował od niego odbić tą walizkę, a na koniec dostarczył ją z powrotem do nich. To nie ma sensu. Albo między sobą spiskowali, albo to nie ma sensu, jakiś przekręt.
To chociaż przeszukajmy to całe miejsce, może coś będzie.
Może tak, może to jest jakieś regularne miejsce ich spotkań.
Dawaj, ty w jeziorze, ja w lesie, stary. Muszą być jakieś poszlaki.
Dobra.
O, o! Ej, tutaj ktoś rozbił butelkę i zrobił sobie tulipana, żeby się bić.
Ej, chłopaki.
Co masz?
Co jest?
Check this out. Bo nasz mózg został w lodówce w domu.
No. Kolejny?
Czy to jest kolejny mózg? To może być tak, że to jest mózg teraz tego ziomeczka, tego wiesz, z maską.
Ej, czy to stary jacyś handlarze organami ludzkimi, głównie mózgami?
O nie.
Nie wiem, ale przeraża mnie to, że tam jest mózg. Co robimy, chłopaki?
Ja bym go zostawił i wracał na chatę.
Ja go zabieram.
Czyli bierzesz ten mózg ze sobą?
No weźmiemy go raczej, nie?
No. Nie, zostaw go, tyle jeżdżenia, kolejną sprawę zaczynać.
Stary, to jest ludzki mózg. Skąd on się tu w ogóle wziął?
Ale możemy go podpiąć i będziemy wtedy mieli informację tego gościa w masce, nie? Bo o co może z tym chodzić?
Stary, to jest...
Ej, właśnie o to, co powiedziałeś. Tu musi chodzić o informacje. Oni mają jakąś technologię, że się możesz podłączać i każdemu wyczytać wszystkie wspomnienia, jeżeli tylko jesteś w tym miejscu.
No. Ale to w takim razie są jacyś handlarze organami?
Albo jakiś CIA, stary, nie?
Nie wiadomo. Ej, ale jeden jest pewny, stary, to było ich miejsce spotkania. I tu jest kolejny mózg do przerzutu.
I oni mieli tą torbę, gdzie nie wiadomo, co w sumie było. I jakby nasz bohater zbuntował się i nie chciał tego dostarczyć w momencie, kiedy się zorientował, co jest w torbie.
Tak. I oni go dojechali przez to, stary.
I go dojechali, bo się zorientował.
Albo...
Ale kto dojechał jego?
Widzowie, no to sprawdzimy w następnej części i wam dzięki za oglądanie i miłego dnia.